Czym jest sztuka? Czy sztuką są wiersze, prozy i historie pisane? Czy możemy nazwać sztuką występy teatralne, aktorskie i filmy? Czy nazywając obrazy, rzeźby i graffiti sztuką nie popełniamy błędu? Od symfonii granych na wielkich salach po pojedyncze utwory, których słuchamy na Spotify, muzykę także nazywamy sztuką. Dlaczego źródła wizualne, audio czy smakowe, które poniekąd są nazywane magnum opus, nazywamy największymi dziełami wszechczasów? Ale czym tak naprawdę są te dzieła? Dlaczego rzeczy stworzone w czasach średniowiecznych są teraz nazywane sztuką? Co różni fresk stworzenia Adama od moich prób rysowania, gdy miałem 10 lat? Dlaczego to pierwsze jest nazywane sztuką, a moje obrazy można wrzucić do kosza? Czym jest sztuka? Definicja sztuki i jej historia przedstawiana jest trochę w inny sposób niż używamy tego słowa w czasach teraźniejszych. Za czasów starożytnych i wcześniejszego renesansu sztuką było nie nazywane tylko i wyłącznie rzeczy, które dzisiaj byśmy je tak nazwali, lecz także zaliczało się do tego rzemiosło. Poniekąd nawet dzisiaj spotykamy się z osobami, które tworzą, które nie chciałyby nazywać się artystami tworzącymi sztukę. Wręcz powiedzieliby, że są rzemieślnikami. Bardzo często się tym spotykam w momencie rozmowy na temat fotografii. Jak się nad tym zastanowimy, to granica nie jest taka daleka, bowiem rzemieślnictwo to tak naprawdę umiejętność wiedzy, co robić w danym momencie i trzymanie się konkretnych zasad i reguł. Jak spojrzymy chociażby na malarstwo, fotografię czy rzeźbiarstwo, to trzeba wiedzieć, co robić, żeby przedmioty wyglądały tak dobrze, jak wyglądają. W końcu jako osoba, która pracuje jako fotograf, muszę wiedzieć, co robić. Muszę wiedzieć, jakiego obiektywu użyć, muszę stosować się do zasad. W momencie, kiedy tego nie robię, to rzeczy, które wychodzą, ciężko nazwać użytkowymi. Czy to znaczy, że jestem rzemieślnikiem? Czy to mogę nazwać sztuką? W końcu sprzęt, którego użyłem do sfotografowania tego, był stary. Czy dlatego coś można nazwać sztuką? W końcu muszę znać zasady fotografii, żeby cokolwiek wykonać tym aparatem. Jest już na tyle stary, że niejednokrotnie film się w nim zacina i muszę wiedzieć, co z nim robić. Natomiast bardziej mi to przechyla na skalę artysty czy rzemieślnika. Z drugiej strony natomiast zrobiłem to zdjęcie tak szybko i nie byłem przygotowany do jego wykonania, że czy można nazwać moje próby czymś artystycznym, czymś kreatywnym?
Mogę być trochę nieuczciwy w tym fragmencie z faktu, że w czasach średniowiecza i wczesnego renesansu nie było takiej dziedziny jak fotografia. Bliżej można by to przymóc do malarstwa. Natomiast malowanie jest troszeczkę inne. Charakterystyka i narzędzia także wyglądają inaczej. Lecz poza malarstwem w średniowieczu zajmowano się także rzeźbą i garncarstwem. Czy każdy wazon można nazwać sztuką? Czy jeśli wazon, który był wykonywany godzinami i są na nim jakieś freski, jakieś rzeczy artystyczne, lecz jest on używany na co dzień do trzymania pojedynczych kwiatów, czy to jest sztuka? Czy to tylko przedmiot użytkowy, pospolity? Oczywiście jakiś malarz w czasach średniowiecznych wziąłby ten wazon, włożyłby do niego kwiaty i namalowałby obraz, który potem wisiałby w galeriach. Ale czy sam przedmiot, który jest na tym obrazie, czy to jest sztuka? Czy to stworzył artysta? Nie bez powodu w czasach średniowiecznych stwierdzono, że trzeba się przyjrzeć temu terminowi bardziej. Podzielono sztukę na dwa rodzaje. Wyniosłą i pospolitą, później nazywaną mechaniczną. Co ciekawe, w sztukach wyniosłych znajdowała się matematyka, gramatyka, arytmetyka, strategia. Natomiast w pospolitych znajdują się te kategorie, które dzisiaj nazwalibyśmy sztuką. Takie jak garncarstwo, malarstwo, rzeźba czy architektura. Co ciekawe, muzyka znajdowała się już od samego początku w sztukach wyniosłych. Dlaczego? Pewnie dlatego, że muzyka była prezentowana w teatrach, na dużych salach, z masą zapewne wyrafinowanych gości. Natomiast zaskakujące dla niektórych może być fakt, że matematyka sztuką wyniosłą. Kiedy szedłem do szkoły średniej lub gimnazjum, nie mówili mi, że będę teraz szedł na kreatywne zajęcia z matematyki. Natomiast jak dłużej się nad tym zastanowimy, to matematyka jednak krąży wokół tych dziedzin sztuki. Podstawowym przykładem może być chociażby wszystkie zasady kompozycji, które stosuje się w malarstwie czy w fotografii. W końcu reguła trójpodziału nie wzięła się z ogólnych wrażeń, lecz bardziej z zasad matematycznych. Praktycznie wszystkie zasady kompozycyjne w fotografii biorą się z matematyki, bowiem nawet teraz, jak patrzymy na ten kadr, to jeśli podzielilibyśmy go na trójpodział, moja głowa znajduje się w głównym centrum na jednej linii. Co ciekawe, ciekawiej by kadr wyglądał, gdybym siedział w ten sposób.
W taki sposób, że w tym momencie mamy lepiej wydzieloną wagę na całym obrazie prezentacji. Jeśli chodzi o te zasady, to tak jak zwróciłem uwagę, architektura znajdowała się w sztukach pospolitych, natomiast matematyka w sztukach wyniosłych. Ciężko wykonywać architekturę, nie znając się na matematyce. Natomiast wydaje mi się, że to częściowo mogło wynikać z tego, że ludzie w starożytnych czasach traktowali architekturę jako po prostu stawianie budynków. Mam pojęcia i nie chcę brać odpowiedzialności lub bronić ludzi w starożytności. W końcu myśleli, że Ziemia jest płaska. Takie duże L. Na początku renesansu doczekaliśmy się sztuk pięknych, które troszeczkę rozszerzyły kategorię wcześniejszych sztuk wyniosłych. Do sztuk pięknych zostało zaliczone malarstwo, rzeźba, architektura. Stwierdzono, że sztuka to dość szerokie pojęcie i zaledwie 3 wieki później dołączono sztukę do słów grup pojęć otwartych, co charakteryzuje je, gdyż nie ma sposobu na podanie cech koniecznych i wystarczających do wyjaśnienia danego pojęcia. Oczywiście, jak to w historii ludzi bywa, nie spotkało się to ze zbytnią akceptacją, ponieważ ludzie nie lubią zmian. Na ile stosowano się do tych pojęć, ciężko powiedzieć, natomiast ma to dużo sensu, patrząc na czasy teraźniejsze, gdyż nawet teraz możemy powiedzieć, że coś jest sztuką i nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. W latach 90. stworzono 4 główne definicje sztuki. Jedna z nich to alternatywna lub inaczej zwana bądź bądź. Sztuka jest wytwarzaniem rzeczy, bądź konstruowaniem form, bądź wyrażaniem przeżyć. Jeśli wytwór tego odtwarzania, konstruowania, wyrażania jest w stanie zachwycić, bądź wzruszyć, bądź wstrząsnąć. Czyli sztuka ma coś robić. Według tej definicji sztuki nie tworzy się dla samego tworzenia, lecz musi ona mieć jakiś cel, chociażby wzruszać emocjonalnie. Nominatywna definicja sztuki. Sztuka musi być tworzona z intencją. To jest jedyna charakterystyka tej definicji, polegająca na tym, że w momencie, kiedy rozpoczynamy tworzenie czegoś, to jedną rzecz musimy wiedzieć. To, że my definiujemy tą rzecz jako sztukę. Czyli to jest sztuka. To jest sztuka. To jest sztuka, dlatego że ja tak powiedziałem. A moje zdanie jest najważniejsze. Jak widać, jest to znacznie oddzielna definicja od definicji bądź, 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 ponieważ tutaj wystarczy tworzyć.
Nie ma znaczenia, czy poza tym ma jakikolwiek inny przekaz ta sztuka. Grunt, żeby była i żeby została stworzona. Co jest bardzo ciekawe w kontekście AI art, natomiast o tym troszeczkę później. Instytucjonalna definicja sztuki, która bezpośrednio mówi, że to instytucje społeczne decydują, co jest sztuką, a co nie jest. Jest to bardzo ciekawe w kontekście pozostałych definicji, gdyż w tym przypadku to konkretne grupy ludzi decydują, czy coś jest sztuką. Nieważne, jakie były intencje autora, nieważne, czy sztuka wywołuje jakiekolwiek emocje, to grupa ludzi, którym można zapłacić, decyduje, czy coś jest sztuką, czy nie. Czy coś wisi w galerii, czy nie wisi w galerii. Co bardzo dodaje do koncepcji tego, że tak naprawdę to sztuki piękne to jeden wielki szwindel finansowy ku temu, żeby sprzedawać przedmioty i żeby inni je kupowali i żeby to była wymiana pieniężna bez opodatkowania. I ostatnia definicja to jest kontekstualna definicja sztuki, która jest bardzo podobna do tej instytucjonalnej, jedynie różnica jest taka, że to nie instytucje społeczne, a konkretni ludzie, którzy są doedukowani w temacie sztuki na tyle, żeby móc powiedzieć, co jest sztuką w danym kontekście historycznym, a co nie jest. Teoria sztuki ma bardzo duże znaczenie w tej definicji i definicja ta bezpośrednio mówi, że tacy ludzie jak ja, którzy coś tam o sztuce wiedzą, natomiast nie siedzą w tym temacie dzień w dzień, nie wiedzą wszystko na ten temat, nie wiedzą, co jest sztuką, a co nie jest. A bardziej nie powinni czegoś nazywać sztuką, albo wybierać, co jest sztuką, a co nie jest. Bo możemy mówić, co chcemy, w końcu wolność słowa, Polska, hura, niepodległość, biały orzeł. Poznanie kontekstu wszystkich definicji jest o tyle ważne, że dzięki temu łatwiej może będzie nam odpowiedzieć na to najważniejsze pytanie. W momencie, gdy pokazuję Ci to zdjęcie, czy ono jest sztuką? Spróbuję rozłożyć to pytanie na czynniki pierwsze, dlatego że Ty jesteś kamerą, a ja potrzebuję konkretnej odpowiedzi i potrzebuję walidacji, dlatego sam sobie ją w tym momencie zaprezentuję. Odpowiem na to pytanie z wielu różnych perspektyw, ponieważ bez perspektyw ciężko się żyje. Jeśli na pytanie, czy to jest sztuką, odpowiadasz tak, dziękuję. Mamy temat zakończony. Jeśli twoją odpowiedzią jest nie, to nie jest sztuka. Dlaczego? Dlatego, że to jest fotografia? A może ty konkretnie nie uznajesz fotografii za sztukę? A co jeśli ci powiem, że to narzędzie jest z wczesnych lat 70.? Czy to zmienia jakkolwiek odpowiedź na to pytanie? Jeśli narzędzie jest starsze, czy można nazwać to sztuką? A może nie jest to sztuką dlatego, że to zdjęcie, tak jak wcześniej powiedziałem, było nieprzemyślane. Wykonałem je szybko, nie stosując się do konkretnych reguł.
Czy to znaczy, że nic, co jest robione instynktem, nagle lub impulsywnie, nie może być sztuką? Czy sztuką mogą być rzeczy jedynie przemyślane, przygotowane z pełnym procesem? A może chodzi o to, że ja nie chciałem, żeby to była sztuka. W momencie, kiedy tworzyłem to zdjęcie, chciałem to zdjęcie po prostu wykonać. Nie chciałem, żeby to była sztuka. Czy w tym momencie ja jako autor mam coś do powiedzenia na ten temat? Czy ja powiem, że to jest sztuka, to znaczy, że ty nie możesz? A może jest inaczej? Może to ty mówisz, że to jest sztuka? Czy mam wtedy brać twoje zdanie pod uwagę w momencie charakteryzowania tego? W momencie nazywania tego sztuką? Czyli da się zauważyć, że intencja jest bardzo ważna. Ale czy to jest jedyna rzecz, która definiuje sztukę? Może jednak sztuka powinna coś przedstawiać? Ja uważam, że tak. Bowiem to te filmy, to ta muzyka i to te obrazy, które wywołują u mnie różnego rodzaju emocje, najbardziej wpływają na moje bardzo zimne i pokręcone serduszko. To one inspirują mnie do dalszego działania, do rozwoju, do patrzenia do przodu. Bez sztuki życie byłoby czarno-białe i smutne. Bowiem słuchając wypowiedzi osób kreatywnych, osób, które zrobiły moje ulubione seriale czy filmy, jak widzę tą pasję i to zainteresowanie tym tematem, chcę tworzyć. Sam chcę tworzyć. Ale co ty o tym uważasz? Może u ciebie jest inaczej? Może ty nie szukasz dzieł sztuki, oglądając filmy? Może po prostu chcesz obejrzeć coś do obiadu? Może nie potrzebujesz tego, żeby filmy wertowały cię emocjonalnie i żebyś potem myślał o nich tygodniami lub myślała o nich dniami. Może oglądasz filmy... Może oglądasz złe filmy celowo. Może masz frajdę z tego, że początkowo film, który twórca uznał, że jakieś dzieło sztuki, dla ciebie jest tylko i wyłącznie pośmiewiskiem. Albo po prostu lubisz złe filmy. Czy jest coś w tym złego? Czy jest coś złego, wchodząc do galerii sztuki, nie rozumiejąc, dlaczego jakiś obraz jest uznawany za dzieło sztuki? Albo muzyka. Co jeśli przychodząc na imprezę cieszysz się z tego, że leci disco polo? Czy to znaczy, że nie masz uszu? Czy to znaczy, że nie umiesz słuchać? Czy żeby być osobą ciekawą, musisz słuchać tylko wyniosłej, ciężkiej muzyki? Czy może to disco polo jest dla ciebie sztuką? A no i ogólnie, no, dlaczego ja słucham twoich opinii? Czy ona ma jakieś znaczenie w tym, co ja uważam za sztukę? Jeśli moim ulubionym filmem jest Shrek 2, a twoim ulubionym filmem jest Shrek 3, to Czy fakt, że twoim ulubionym filmem jest Shrek 3, zmienia coś w moim ulubionym filmie Shreku 2? Tak, bo przez Shreka 3 trylogia się cała posypała i w tym momencie wszystkim trzeba odradzać, żeby oglądali Shreka 3, bo tylko Shrek 1, Shrek 2 i Shrek Forever tak naprawdę mają sens. Ale każdy z nas traktuje inne rzeczy jako sztukę. Twoja opinia nie jest równa mojej, bo ja nie lubię Shreka 3. Ale samo słowo sztuka. Ja się zgadzam z dwoma definicjami. Po pierwsze, intencja. Moim zdaniem w momencie, kiedy autor chce coś nazwać sztuką lub stara się ku temu, żeby coś było sztuką, to jest to ważne. A drugą rzeczą jest emocjonalna strona tego, a bardziej to, żeby ta sztuka coś przedstawiała, żeby wyraziła coś u widza, żeby poczuł on coś. I to się łączy w jedną rzecz. Mamy intencję i mamy cel. I to łączy się w jedno, czyli w artystę. Czyli musi być także osoba, która tą sztukę prezentuje. Ktoś, kto stworzył tą rzecz z intencją i z przekazem. Więc o co chodzi z tym AI Art? Ja uważam, że marketing AI Art jest niesamowity, ponieważ wszystkim wkręcili, że te obrazy tworzy sztuczna inteligencja. Nie powiem, że jest to daleko od sztucznej inteligencji, natomiast nie jest sztuczną inteligencją. To wszystko jest robione na podstawie nauczania maszynowego, bowiem w dzisiejszych czasach nikomu nie udało się jeszcze skutecznie stworzyć żadnej sztucznej inteligencji. Na nasze szczęście Terminator. Pozwólcie, że to wyjaśnię. Nauczanie maszynowe, bo Terminatora nie mam zamiaru wyjaśniać. To, w jaki sposób działa ta technologia, wynika bezpośrednio z tego, że konkretnemu programowi, który jest stworzony, doczepia się bibliotekę zdjęć. Każde z tych zdjęć ma podpis, które bezpośrednio prezentuje, co na tym zdjęciu jest wyświetlane. I program wertuje te wszystkie grafiki, powoli dekonstruując zdjęcie, po czym je rekonstruując w taki sposób, żeby był w stanie wykryć, co na tym zdjęciu jest przedstawione. Jest to oczywiście bardzo krótki opis tego. Wszystko, co będę mówił na temat AI Art, polecam, żeby każdy zrobił sobie research, jeśli jest ciekawy, ponieważ ten temat jest bardzo długi i bardzo szeroki. Następnym krokiem jest człowiek, który wpisuje konkretne hasło w wyszukiwarkę i po wpisaniu tego hasła, bum, dostaje grafikę. Bardzo ważną rzeczą podczas rozmowy na temat AI Art jest jego uczciwość i to, w jaki sposób zostało to wszystko przygotowane, ponieważ w dużej mierze AI Art to tak naprawdę jest jedna wielka kradzież. Nie będę tutaj wypowiadał bezpośrednio firm, które reprezentują tą kradzież Stable Diffusion, natomiast jedna firma Non-profit stworzyła wielką bibliotekę zdjęć z internetu, nie pytając się oczywiście ludzi o zgodę, ponieważ było to non-profit i jedyne co to chcieli przeanalizować te zdjęcia. I analizując te zdjęcia, pododawali hasełka do każdego z tych zdjęć. I następnie Stable Diffusion użyło tej biblioteki ku temu, żeby stworzyć własny model do tworzenia grafik internetowych. Co jest bardzo ciekawe, to Stable Diffusion jest głównym sponsorem, jednym z głównych sponsorów tej właśnie biblioteki, więc są troszeczkę tacy non-profit, ale profit. Oczywiście żaden artysta, którego grafiki pojawiły się w tej bibliotece, nie zgodził się na to, żeby one tam były, natomiast nie musieli oni nikogo o tym poinformować, ponieważ firma, która oryginalnie zrobiła tą bibliotekę, nie miała zamiaru nic zarabiać. Całym planem było to, żeby Stable Diffusion potem użyło tej biblioteki po to, żeby zarobić. Co ciekawe, w tej całej ironii tej sytuacji Stable Diffusion lub inna firma, teraz nie jestem pewny, czy to inna firma nie wyciągnęła tego do, czy inna firma nie wyciągnęła tego do sądu, natomiast chcieli kogoś oni oskarżyć o to, że używają grafik, który wyprodukowany jest przez Stable Diffusion do tego, żeby zarabiać na tym. I im się to nie podoba. Chociaż oni sami zarabiają z używania ponad 5 bilionów zdjęć nielegalnie zdobytych. Patrząc na nasze definicje, można spojrzeć na jedną rzecz, że jest ważna ta intencja. Czy Stable Diffusion miało intencję ku temu, żeby stworzyć jakąś grafikę? Nie. Ponieważ jest to maszyna, która jedyne co widzi to zera i jedynki. Nic więcej. Na żadnym etapie tworzenia przez konkretne oprogramowanie grafiki nie miała ona intencji ku temu, żeby stworzyć jakieś takie, a nie inne dzieło. I w tym momencie mogłem usłyszeć, ale ja miałem intencję, ponieważ ja wprowadziłem hasło. Tak, ty poprosiłeś maszynę o to, żeby ona zrobiła grafikę. W którym momencie, kiedy ja proszę grafika o zrobienie mi strony internetowej, to ja zrobiłem stronę internetową? Wydaje mi się, że to nie działa w ten sposób. Bardzo ważną też rzeczą jest odnośnie samej intencji. Mamy to wyrażanie emocjonalne, natomiast ciężko nie powiedzieć, że AI art potrafi wyrażać emocje poprzez to, co jest tworzone, ponieważ używa zdjęć lub grafik, które wzięło z internetu, które ludzie zrobili z intencją ku temu, żeby wyrażać jakiekolwiek emocje. Co łączy się z następnym argumentem, gdzie ludzie bardzo często mówili, że AI art jest tak jak ludzie. W końcu też bierze inspirację, tak jak my ludzie, i na podstawie tego tworzy rzeczy. Tylko jest bardzo ważna rzecz pomiędzy inspiracją a kalkowaniem.
Ponieważ AI Art lub jakiekolwiek użycie na ten moment nauczania maszynowego to nie jest inspiracja. To kopiuje jeden w jeden, czego ludzie nie potrafią zrobić. Jeśli w tym momencie dałbym Ci Monę Lizę i dałbym Ci papier, żebyś przeszedł przez cały obraz i zrobił go identycznie, jestem przekonany, że po pierwsze nie zrobiłbyś tego. A po drugie, jeśli jesteś artystą, który byłby w stanie to zrobić, to i tak zrobiłbyś to w delikatnie własnym stylu, ponieważ nie ma możliwości kopiowania jeden w jeden przez ludzi. Jeśli już umiesz kopiować jeden w jeden, to jesteś na troszeczkę innym poziomie w tym momencie już jako artysta i jesteś troszeczkę jak bot. Jak się nad tym zastanowimy, to tak naprawdę AI Art to mógłby być naprawdę fajne narzędzie dla artystów, bowiem mógłbyś sobie do takiego oprogramowania wrzucić 10 własnych obrazów lub więcej i na podstawie różnych wpisów zapytać AI, czy może nie ma jakiegoś nowego pomysłu na to, lub po prostu kliknąć generuj kilka razy, żeby móc coś nowego namalować. Natomiast żyjemy w świecie konsumpcjonizmu i kapitalizmu, więc oczywiście, że to nie w ten sposób będzie używane. Bowiem bardzo ciekawą rzeczą jest to, że patrzcie na to. Ładny obraz. Abstrakcyjny i nie mój. Jest stworzony przez sztuczną inteligencję, o który poprosiłem. A wiecie, co wpisałem? Jeśli dałbym taki wpis jakiemukolwiek malarzowi i poprosiłbym, żeby namalował mi coś takiego, to bym mnie nazwał idiotą. Natomiast sztuczna inteligencja lub prawdziwie mówiąc nauczanie maszynowe widzi to jako hasła. Patrzy na literki, patrzy, czy jest jakieś powiązanie i szuka powiązań. I na podstawie tego tworzy coś takiego. Oczywistym jest to, że korporacje będą chciały użyć sztucznych inteligencji ku temu, żeby płacić artystom jeszcze mniej. Pomijając fakt, jak samo utrzymanie się jako artysta jest bardzo skomplikowane i sam rozwój kosztuje nie wiadomo dużo pieniędzy i żeby osiągnąć ten jeden sukces czasami trudno. A w momencie, kiedy goni cię za tym sztuczna inteligencja, to jest to znacznie trudniejsze. Oczywistym jest to, że korporacje będą chciały płacić artystom mniej lub zwolnić ich z miejsca pracy, jeśli mogą zastosować tego rodzaju triki i zmniejszyć ilość, którą muszą płacić za tworzenie różnego rodzaju grafik na strony, to dlaczego mieliby tego nie zrobić? Niektórzy mogliby powiedzieć, że robię ten film na ten temat i wypowiadam się w ten sposób na temat AI art, dlatego że boję się, że ja stracę pracę. Natomiast aktualnie zajmując się zdjęciami portretowymi czy weselnymi, Ciężko, żeby AI art mnie zastąpiło na ten moment. Jeśli chodzi o moje rzeczy abstrakcyjne, do pewnego stopnia na pewno da się wytworzyć grafiki, które byłyby podobne do zdjęć, które wykonuję. Natomiast tak długo jak nie dają kociemu kelnerowi aparatu i nie pozwolą mu jeździć na parkiecie, to raczej jestem bezpieczny. Jedyne, na co chciałbym zwrócić uwagę, to to, że historia to jedno wielkie koło. I już niejednokrotnie zdarzyło się to, że różnego rodzaju rzeczy, którymi zajmują się ludzie, zostały zastąpione przez robotykę. Jedna duża różnica pomiędzy rzeczami mechanicznymi, które były wykonywane kiedyś, a sztuką, którą teraz próbuje zastąpić AI, jest to, że jak jesteś artystą, to efekt końcowy to jest jedna rzecz, której oczekujesz. Natomiast to proces tworzenia jest tym, dla którego zaczynasz w ogóle robić zdjęcia czy malować. Nie znam artysty, który nie ma przyjemności z tworzenia. Nawet przygotowując ten film, musiałem napisać jakikolwiek skrypt, musiałem usiąść przed kamerą, przygotować jakiegoś rodzaju światło, po czym będę ten film edytował i także zajęło mi to jakiś czas. I z tego także mam przyjemność, ponieważ jest to część tworzenia, które w tym momencie wielkie korporacje próbują zabrać. I nie chcę być jakąś osobą, która mówi o tym, jak bardzo świat się skończy przez to, jak sztuczna inteligencja zabierze wszystkim robotę. Natomiast chcę tylko powiedzieć, że w pewnym momencie malarzom zostanie zabrana robota, w pewnym momencie fotografom zostanie zabrana robota, a potem tobie. Takie są niestety konsekwencje ewolucji. I nie uważam, że cokolwiek złego robią osoby, które sobie siedzą i dla zabawy sobie generują różnego rodzaju rzeczy w Stable Diffusion czy gdziekolwiek indziej z tego korzystają. W końcu jest to frajda, jeśli sam nie masz umiejętności artystycznych, tak jak ja nie mam umiejętności programistycznych, jest to czasami frajda móc zobaczyć coś innego. I wierzę, że w pewnym stopniu to może zacząć opadać. Teraz jest wielkie boom na to, ludzie z tego korzystają. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. Natomiast jedyne co, to nie chcę, żeby moi znajomi artyści głodowali. Przez to, że jakiemuś gościowi z wielkiej korporacji zechciało się mieć dodatkowe zero na koncie. Ale to była taka długa rozmowa na temat tego, dlaczego AI art nie jest sztuką i nie będzie. Ale wracając do oryginalnego tematu. Czym jest sztuka? Tak w zasadzie to ja nie wiem. A ty?